Cześć Michał, z okazji urodzin życzymy Ci
dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności,
spełnienia wszystkich marzeń. Przysyłamy Ci bukiet czterolistnych koniczynek i życzymy powodzenia z lutą.
Pozdrawiam.
Wszystkiego najlepszego, Kijek, zdrowia i szczęścia.
100 lat na parkiecie i żebyś wymiatał na instrumentach.
I specjalnie dla Ciebie zaaranżowaliśmy urodzinową piosenkę. Gotowy? 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje.
Happy birthday, Kijek. Happy birthday, Kijek. Happy birthday, Timbero. Happy birthday to you. 100 lat, 100 lat!
2, 3, 5, 6, 7, 100 lat, Kijek!
Y llegaron los metales del terror.
Raz, dwa, trzy i
wszystkiego najlepszego, Kijek! Que no te quiero, que no te quiero, pero que dicen que ámame y verás.
Wszystkiego najlepszego, Kijek!
Kijku? 100 lat, Kijku! Wszystkiego najlepszego. Rób dalej to, co robisz. Szalone rzeczy i zdrowia przede wszystkim.
Drogi Kijku, z okazji Twoich urodzin chciałabym życzyć Ci mnóstwo zdrowia, szczęścia, nigdy nie kończących się imprez, najlepszych przyjaciół na świecie oraz nieustającej energii do życia oraz tańca.
Cześć Michał. Uważamy, że czasami forma może wziąć górę nad treścią, dlatego my skupimy się na tym drugim. Chcielibyśmy życzyć Ci, żebyś miał zawsze odwagę być dobrym, mądrym i szlachetnym człowiekiem, żebyś zawsze cieszył się dobrym zdrowiem i możliwościami realizacji swoich pasji, żebyś był szczęśliwy wśród ludzi, którzy Cię kochają. Wszystkiego dobrego na następne i następne 30 lat.
Ja dodam od siebie, że jeszcze następne i następne Ci życzę. Wszystkiego dobrego.
Jaszku, ponieważ jestem chora, nie pokażę Ci swojego niewyjściowego dzisiaj wizerunku, ale z okazji starości <laughs> życzę Ci oraz życzę Ci, żebyś był jak oraz żebyś był jak no i ewentualnie jak chcesz, to żebyś był jak. Myślę, że wszystko jasne. 100 lat.
Sprawi jak na Kubie, z tym, że prawie robi dużą, dużą różnicę. I tej Kuby życzę Ci najbardziej. Życzę Ci, żebyś za 10 lat przynajmniej był 3 razy na Kubie i obstawił wszystkie szkoły tańca na tej wyspie. A poza tym życzę Ci spełnienia marzeń, dużo zdrowia.
Hej Michał, z okazji Twoich 30 urodzin chciałabym Tobie życzyć wszystkiego najlepszego, wiecznych inspiracji w życiu, roztańczonego kroku, radości, miłości, wielu znajomych u Twojego boku, których myślę, że masz zawsze pod dostatkiem. Życzę Tobie zawsze, abyś chodził uśmiechnięty, zadowolony, radosny i aby wszystko to, o czym marzysz, się spełniło. I przede wszystkim, aby zawsze było tak. Buziaki z Monachium.
Hey, happy birthday! Feliz cumpleaños!
Wszystkiego najlepszego, Michał. Dużo szczęścia i 100 lat, ale do 100 się nie musisz ograniczać. Trzymaj się, a my wracamy do pracy.